Przypominamy adres w w w kropka poznan kropka p l ukośnik zima. Wszystkich zainteresowanych odsyłamy. Nie będziemy podpowiadać, proszę samemu sobie poszukać propozycji. My mamy inną.
Coś można wybrać.
Troszeczkę inną i związaną i z feriami, i z nartami, i z pomaganiem. Pan Jacek Olewniczak, współorganizator obozu dla niepełnosprawnych dzieci.
Dzień dobry, witam.
Obozu narciarskiego dodam.
Obozu narciarskiego.
Tak.
Ten obóz ma się odbyć, ale czy ma szansę? Czego brakuje? Czego potrzebujecie?
Obóz ma się odbyć, ma się odbyć dokładnie dziesiątego lutego, wtedy wyjeżdżamy z samego rana. Mamy jechać na cały tydzień. Czego nam brakuje? No brakuje nam wielu rzeczy, zaczynając od pieniędzy, które są potrzebne na to, aby taki obóz dla dwudziestu osób zorganizować. Zaznaczę, że jest to obóz, za który uczestnicy, dzieci, osoby niepełnosprawne nie płacą, więc poszukujemy po prostu sponsorów, którzy nam dadzą, zasponsorują ten wyjazd właśnie. Liczy się każda pomoc, każda kwota od sto złotych, dwadzieścia, pięćdziesiąt, różnie ludzie wpłacają.
Sprzęt?
Ten, ten obóz to już nie jest pierwsza taka inicjatywa, robicie to już od lat właściwie i e, wasi podopieczni, ci e, niepełnosprawne dzieci mają duże wyniki w sporcie.
Dokładnie. Robimy to od wielu lat. Ja akurat zajmuję się pracą z osobami niepełnosprawnymi od sześciu, od siedmiu lat, tak jak skończyłem studia w tym kierunku. I po prostu wraz z kolegą Grzegorzem, który jak gdyby to zapoczątkował, od wielu lat organizujemy te obozy, od wielu lat zbieramy pieniądze pośród naszych znajomych, którzy mają firmy, pośród innych firm, które gdzieś tam się przewijają przez nasze życie. I dzięki temu te dzieci jak gdyby mają możliwość rokrocznie trenowania zarówno na Malcie, którą mamy zawsze nieodpłatnie udostępnioną, jak i właśnie podczas obozów, które organizujemy letnich i zimowych. Tak jak właśnie mówiłem, są to obozy nieodpłatne dla tych dzieciaków.
I ten obóz konkretnie to będzie takie przygotowanie do mistrzostw.
Do mistrzostw, tak. Jest to przygotowanie do mistrzostw Polski osób niepełnosprawnych w narciarstwie zjazdowym, które odbędą się umysłowej.
O jakiej niepełnosprawności mówimy?
Są to osoby upośledzone w stopniu lekkim i umiarkowanym. I właśnie te mistrzostwa odbędą się w Zakopanem w marcu. Także mamy jeszcze trochę czasu, żeby się przygotować, a dwa lata temu, kiedy odbywały się właśnie mistrzostwa, nasza reprezentacja jako tutaj Poznań w ogóle i właśnie nasza szkoła, czyli Zespół Szkół Specjalnych numer sto pięć, ponieważ te dzieci są tam właśnie zgromadzone, zdobyła wszystkie medale tak naprawdę, jeżeli chodzi o kategorię chłopców starszych, młodszych, dziewcząt starszych, młodszych. Po prostu zgarnęliśmy wszystkie medale.
Czyli zachęcamy, zachęcamy wszystkich Państwa, żeby pomóc tej inicjatywie.
Czyli warto, warto pomagać, bo jeszcze raz, pieniądze, sprzęt,
Strój, cokolwiek, jakakolwiek pomoc, wolontariusze oczywiście jak najbardziej, wszystko co może pomóc.
wolontariusze, czyli wszystkie chętne wolontariuszki zachęcamy.
Panów też zachęcamy do pomocy jak najbardziej, jest, są bardzo mile widziani.
<laughs> Panów też.
Mhm. Dobrze, służymy w takim razie jako skrzynka kontaktowa e, dla tych osób, dla tych z Państwa, którzy być może nas teraz oglądają, e, którzy chcieliby wspomóc ten obóz dla młodych, niepełnosprawnych sportowców.
Naprawdę bardzo, bardzo serdecznie zachęcamy. A my się przenosimy do kuchni.
Dziękuję.